Siema, jestem R V N. To jest ponownie Minecraft. Po długim czasie ym, nie było go. Tak, po długim czasie go nie było. Mam na myśli, że długo go nie było. Ponieważ jak już tłumaczyłem, gdzieś tam po prostu straciłem swoje konto. Ale jakby nie była to dla mnie duża strata, bo kupiłem je za pięć złotych, tak jak właśnie już tłumaczyłem. Teraz kupiłem konto, mam na swojego maila, wszystko jest git, teraz już go nie stracę. Eee, więc co, wracamy do prowadzenia tej serii. Musiałem wrócić do odcinka ostatniego, który był lata temu w każdym razie, i sprawdzić, co ja tu robiłem, co ja tu chciałem zrobić. Ym, z tego, co ja tam narzędzia robiłem. Ruszyłem do Netheru, żeby zdobyć kobalt. I dalej czuję ten akcent taki kobalt. Nieważne. I odkryłem jedną rzecz. Z tego można zrobić bardzo fajną, fajny armor. On mi daje tutaj fire protection, ale taki totalnie, mo-, mogę w nim pływać w lawie. Bo kiedyś już go robiłem dawno temu na innym save'ie i tak mnie ciekawiło, czy to dalej jest na tej paczce. Pisałem chestplate, tak przeszukałem i okazuje się, że jest. Potrzebujemy takich bloków. Em, robimy je z netherite ingot, a netherite ingot musimy zdobyć z tego. Oczywiście przepalając, tak? A co tu się stało? Czemu nie przepala? Sulfur ore. A co ja mogę z tym zrobić właściwie? Mogę to przepalić czy coś? Nie mogę. No nie wiem, a mogę to przepalić? Nie mogę. Czyli muszę to normalnie do pieca dać. Okej. Nie, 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 daj to. O, o! A lapis się przyda. Akurat lapis to fajnie, że znalazłem tutaj. Więc tak. Ym... Chwila, chwila, oddaj mi ten lapis. Więc tak, ja chcę dzisiaj wrócić do tego netheru, nazbierać trochę materiałów, tych, których potrzebuję. No i w sumie tyle na tą chwilę. A, tutaj zbudowaliśmy ten, ym, reaktor. Dają już tutaj dwie rzeczy na prąd. Okej, odstawię to, co mi niepotrzebne, wezmę ze sobą jeszcze jakieś jedzenie i będę się tam powoli wybierał. Przydałoby się jakąś farmę tutaj zrobić wreszcie. Albo chociaż, y, hodowlę zwierząt. O wow! O wow! Wow, to był piękny skok, naprawdę. W zasadzie to potrzebowałbym też lepszego miecza, skoro chcę iść do Netheru. Zbroja też byłaby lepsza potrzebna. Ale niestety nie na wszystko mam materiały. Może coś pokombinuję z tym wszystkim?
Okej, spróbuję sobie złożyć jakiś miecz. Na mieczach się totalnie tutaj nie znam. Robiłem tylko kilofy w tym. Longsword. Charge boost ma jakiś? Nie wiem. Też cleaver. Ogromny jakiś mieczyk. Też taki mały dagger. To chyba taki dagger, no to, to jest chyba takiego assassina mieczyk. Nóż bardziej. Okej, chyba zrobię ten zwyczajny miecz, bo nie znam się na tym, na tym i na tym i na tym. Więc zróbmy zwykły. Potrzebuję takiego elementu. Potrzebuję też takiego elementu. I zwykłego patyka. Zwykły patyk mam. Okej, nie daj to. Jak to się teraz robiło? Aha, i może być słychać całkiem mocno moją klawiaturę. Staram się trzymać ją jak najdalej od mikrofonu, a mikrofon najbliżej siebie. Dlatego, że swoją klawiaturę, którą miałem, uszkodziłem. I teraz muszę używać starej klawiatury, która jest cholernie głośna. Więc póki tego nie ogarnę, to niestety będzie tak słychać. Możemy sobie zro- zrobimy sobie to z alumajtu. Czemu nie? Cyk, cyk. Okej, nie działa. A dlaczego? Dobre pytanie. Może więcej potrzebuję takich. Okej, żeby wypalić sobie z alumajtu, znaczy wypalić, że zrobić z alumajtu sobie tam, to nie jest rękojeść, to jest łączenie rękojeści z mieczem. Jest potrzebny taki odlew. Więc ten odlew zrobiłem, teraz czekam, aż mi się alumite wypali. Mam nadzieję, że jedna sztabka na to wystarczy, bo nie chce mi się czekać, aż drugie się wypali. To strasznie długo idzie. No, zaraz zobaczymy. Starczy? Wystarczyło na spokojnie. O, jeszcze zostało. Okej, nie wiem, co mam z tym zrobić teraz. Może wypalę sobie jakieś elementy, skoro już mam ten. Paliłbym sobie kilka elementów do tego, do kilofu. Jak to wygląda? Trzy hearts. Mm, ale to jest brzydkie. No ale dobra. Niech będzie, żeby był jakikolwiek. siedem mili damage. siedem, to to który jest lepszy? Ten jest lepszy, czy ten jest lepszy właściwie? Durability. Ten ma w ogóle mniejsze durability. Chyba zrobiłem gówno. Ale takie dosłownie gówno. Powiedzmy, że jest ok. Dobra, idę do tego netheru. Fajnie by było mieć jeszcze ten... Aaaa! Dobra.
Dobra, teraz mam ten młotek. On może teraz zniszczyć większość rzeczy. Nie wszystko, ale więcej na pewno. Więcej nim wykopię, to mam na myśli. Okej, tu trzeba uważać, bo tutaj, o właśnie, tacy jak tam są. Ostatnio mi skopali trochę dupę, z tego co pamiętam. Może nie będę kopał pod sobą, co? Okej, w sagmilu mogę to przerobić, ale sulfur dostajesz z innych rzeczy. Dobra, wezmę, czemu nie? Czemu oni zamiast mieczy właściwie mają jakieś... Co? Okej. Mam jakiegoś ty typa tego. O shit, jak on szybko strzela właściwie. Odczep się. No, to chyba już po mnie. No, to tyle. O, czemu on mnie? O shit. O shit. Okej. Okej. Tego bym się nie spodziewał. Czemu oni mnie zaczęli atakować właściwie? On tam wszedł, prawda? Tak, słyszę go. Oni chyba mnie zaczęli atakować, bo zaatakowałem tego typa tam. Okej, od nich po prostu będę się z daleka trzymał, bo... Co to jest właściwie? Gluten i shard. Pojawia mi się nagle z ekwipunku już któryś raz z kolei. Nie wiem, co to, co to ma dawać. Okej, wracamy tam, bo jest jeszcze moja zbroja, która tam leży. Okej, ja się zawijam. Idę, póki mogę. Yy. Czego? No serio? Odczep się. Nie, sos... No co? Co? On, on mnie wziął na hita. Miałem żelazną zbroję całą. Oh man. Aha. No co? No co? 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 Idź stąd, idź stąd! Co, zginąłem? Dobra, dobra, szybko teraz. Się nie, respi, nie zrespi kolejny. O, to ten pająk! To ten pająk. Shit! No nie! O, mam stringi. Okej. Jakieś brązowe. To jest... Co to jest właściwie? Dobra, najpierw to ja bym się... Jakie to jest masywne! No weź się odczep, chłopie. No, tak blisko. Możesz trafiać lepiej? Czy masz zeza?
No come on. Czemu on tak daleko, znaczy, czemu on tak wysoko to strzela? Jakie wielkie. No dawaj. No nie jestem w stanie tego odbić, bo on za wysoko strzela. No come on, idioto. O, serio. Dobra, odczepił się. Idźmy sprawdzić teraz to, co ja tam widziałem. Te pająki. Czy one już zniknęły? Nie, są. Teraz zostały same małe. A ten, ten dalej. I kolejny jeszcze. O, okej. Się wszystko już jara. Ła, jeszcze to dziadostwo mnie gryzie. No co tu się dzieje? Tak, oczywiście, że będziesz mnie gryźć bez powodu. Tak blisko. No come on. Dobra, jednego mniej. Jednego mniej mamy. Oh. Jo, co tu się odwaliło w ogóle? Że nie uderzyć go teraz. Gdzieś tu widziałem i Ardite, i ten. I właśnie oto. Ale Ardite gdzieś pominąłem. No trudno już. O, odczep się, chamie. Co? Czemu on strzela właściwie w tego creepera? What? Dobra, idę się... Ty mnie ciekawisz, ale boję się, że możesz naprawdę mm, niemały wybuch robić. O Jezus Maria. Więcej, więcej, kuźwa, więcej. Mhm. Okej, ja potrzebuję się odizolować od was na chwilę. Okej, chwila spokoju. Co mi się stało? Slowness? What?
Okej. Nie pytam. Nie w tą stronę chyba. Może masz mi to slow. To są jakieś jaja. No jasne. No tak, więcej teraz pająków, teraz więcej wszystkiego w ogóle, zajebiście. Co to są za dźwięki w ogóle? What the fuck? One się wspinają też. O tak! Wszystko, kuźwa! No come on! Mhm. Od razu pies, kuźwa, na przejściu. Okej, szybko. Już, już słyszę, już idzie ten dziad. On, ten jeden tutaj zombiak. On jest kurna tak potężny. Nie wiem cze-, czemu one są aż tak potężne. Tak, to będzie odcinek, gdzie ginę, ginę, jeszcze raz ginę. Bo chcę zdobyć parę fajnych rzeczy. Więcej jakichś posranych pająków, nie? Jezus, weź się odczep. O, jeszcze to gówno. No come on! No nie, no co ja ci zrobiłem, chamie? Okej, teraz... O nie! No kurwa! Teraz widzę, że ten Soul Fray to daje po prostu minimalny jump boost. Nie pytam, ja stąd w ogóle, ja stąd w ogóle idę. Tu jaki jest tutaj zapier... No tak! Więcej! Czemu nie? Jeszcze lata? Nie, to już jest jakaś przesada lekka. Tam jest twierdza. O, fajnie wiedzieć, że tam mamy twierdzę. W ogóle jakie... Czy one wszystkie są takie potężne, czy to tylko konkretne jakieś pigmeny są takie kurna, nie wiem. Fajny soundtrack wszedł, nie wiem czy to orygin-, nie, to chyba nie oryginalny, to jest chyba raczej z tej paczki modów, która tu jest. Ale bardzo nastrojowa, taka klimatyczna dla Netheru.
O shit. Nie wiem, jak duży damage robi ten duży pająk, ale na pewno nie mały. Okej. Trzymać go na daleko. Byle trzymać chama na daleko. Ile to ma życia? Przestań. Dobra. O, jakoś to przeżyłem. O, dwa kolejne z niego wyszły. To była matka jakaś chyba. No weź! Przestań skakać. Kiedyś się nauczę was pokonywać. Ale nie, nie, nie na tą chwilę. Co mnie bije? A to mnie bije. Okej. Teraz to chyba was lubię. Po tym, co tutaj wszystkiego spotkałem. Po tym wszystkim, co tu spotkałem, tak? Powinien... Coś tu lata co chwilę. Widzimy żółte, czerwone. Jest jakieś białe, nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy mogę się zbliżać do tego.
No więc tak, niestety straciłem jakieś dziesięć minut nagrania, ponieważ zapomniałem włączyć, ponieważ je zapomniałem włączyć, co chwilę mi przeszkadzają. Dzisiaj mam po prostu tak zły dzień do nagrywania, że to jest po prostu hit. Ym, zamierzam skończyć ten odcinek w tym miejscu. Mamy bardzo ładną perspektywę. Ja się odwrócę. Więc tak. Oj. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Ja kończę to w tym miejscu. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się żegnam. Cześć i czołem.